Witam. Słuchajcie, zapach w domu jest niesamowity. W końcu są święta. I my w domu najczęściej robimy też zakwas na święta. Ale jak się okazuje, są osoby, które piją cały rok ten bardzo zdrowy zakwas z buraków. W dniu dzisiejszym właśnie chciałem Wam zaprezentować nie tylko na Wigilię taki oto zakwas. Jest środek nocy i ja dopiero pasztety wyciągnąłem, już się chłodzą. I co? No właśnie, świąteczny czas. Także ja Wam życzę zdrowych, szczęśliwych oraz pogodnych świąt. No w końcu jest to ostatni już odcinek kulinarny w tym roku. Nie ma co się więcej spodziewać, także co? No ja Wam tylko życzę spokojnej i bardzo miłej atmosfery w trakcie Wigilii. A i no oczywiście zachęcam do oglądnięcia tego filmiku, jak się robi taki zakwas nie tylko na Wigilię. Trzymajcie się, dobranoc, do zobaczenia, na razie, cześć.
Ok, to od czego zaczynamy? Oczywiście od przypraw. Ja przygotowuję sobie przyprawy, ziele angielskie, liść laurowy i trochę pieprzu. Ja mam taki jakiś mały ten pieprz, to troszeczkę więcej dodałem. Jak macie większe, spokojnie, możecie mniej. Przygotowane, zabieramy się za czosnek. Pyk i magicznie pięknie się obrał. Ok. Ja odcinam tutaj właśnie te tyły. Boję się, że gdzieś tam może jakieś źródło pleśni być. Chociaż tego nie widać, no to wiadomo jak to jest. Oddzielone, obrane i kroję to na połóweczki. Te większe czosnki, te mniejsze mogą być w całości. Odkładamy, zabieramy się za nasz słoik. Ja mam taki ponad 2,5 litra, już wcześniej wyparzony, ale dodatkowo jeszcze zalałem go wrzątkiem. No nie ukrywajmy, no to jest najgorsza rzecz, jak będziemy się narobimy, a tu pleśń. Dlatego ja mam płyn do dezynfekcji, troszeczkę rączki sobie spsikam, ale spokojnie możecie umyć i wyszorować dobrze, mydłem też będzie ok. Wrząca woda, wrzucamy przyprawy, niech one kilka minut pobędą. Pyk, buraki obrane. No znowu magia. Dlaczego mają najlepiej w wrzątku podtrzymać właśnie te przyprawy? Jeżeli są jakiekolwiek źródła, ogniska pleśni, jesteśmy w stanie jak najbardziej, chociaż częściowo to zwalczyć, jeżeli to jest początek, czy tam brudne było. Sól, ważne, sól kamienna, niejodowana, może być inna, ale najważniejsze, żeby była niejodowana. Słoiczek mamy przygotowany, zabieramy się za krojenie buraczka. Ja z buraka takie największe dwa krążki zostawiam, nie muszą być grube. Najważniejsze, żeby one właśnie wylądowały na wierzch i tak przycisnęły nam pozostałe właśnie buraki, żeby to nie wypływało, żeby to się trzymało. Można czymś docisnąć jeszcze, czymś, co jest zdezynfekowane. Kilka kawałków buraka wrzuciłem, odcedziłem nasze właśnie przyprawy i przyciskamy burakami. Dlaczego? Ponieważ no niestety, no liść laurowy może pływać, ziele angielskie może pływać, a jak to jest na sucho, no to może pojawić się ognisko właśnie pleśni. To jest właśnie w zakwasie najbardziej niebezpieczna rzecz. Mamy sól, ona jest taka letnia, około 20 kilku, 30 stopni maksymalnie. Wtedy będzie troszeczkę to szybciej pracować. Ale mamy też przyspieszacz. Właśnie, a jaki? Proszę bardzo, sok z ogórków, najlepiej ze swoich, nie z tych kupnych. Dolewamy, voila, będzie szybciej i będzie bezpieczniej. Przykrywamy właśnie tymi buraczkami największymi, tak żeby docisnąć, żeby nic nie wypływało. No widzieliście, zobaczcie, już wypłynęło tutaj ziele angielskie i pieprz. Ale spoko. Szczelnie zamykamy i zapominamy na minimum 5 dni. Po 5 dniach, zobaczcie, troszeczkę tutaj jakaś piana, można ją ściągnąć, ale u mnie nic się nie działo, hermetyczny słoik w ciepłym miejscu stał. Voila, proszę bardzo. Po 7 dniach zakwas gotowy, smaczny, aromatyczny i pyszny. I bardzo zdrowy. Wyciągamy buraki tak, żeby można było jak najwygodniej i najlepiej przelać to do butelek. Taki zakwas robi się około 5 do 7 dni, wszystko zależne od temperatury. Temperatura powinna mieć 20, 20 kilka, o, zobaczcie. No i krew buraczana się polała, na szczęście wytarliśmy. Także koło 23 stopni tak maksymalnie. Nie może być w chłodzie, musi być w ciemnym miejscu. Zabutelkowane, zabieramy się zaraz za drugą butelkę. Tu już sitko dałem, ponieważ może coś tam wlecieć. Ok, mamy drugą butelkę. Z tego, co ja podałem tutaj Wam, wychodzi około litr 200, litr 300. Mamy gotowe, etykieta gotowa, naklejamy. No i koniec. Bardzo dziękuję za oglądnięcie mojego filmiku, subskrypcję i lajkowanie. Zdrowych i wesołych. Trzymajcie się. Cześć.